Witamy Państwa! Dzisiejszy towarzyski mecz komentować będą Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski. Wspólnie zobaczmy, jak zaprezentują się piłkarze na boisku.
Oto i ustawienie, w jakim dzisiaj zagra zespół. Zagrają dzisiaj w ustawieniu cztery pięć jeden z linią pomocy nieco przesuniętą do przodu.
A dzięki dwóm operującym bliżej bramki pomocnikom, wysunięty napastnik nie będzie musiał jedynie walczyć w powietrzu lub zastawiać się plecami do bramki, żeby przyjąć piłkę i odegrać.
Realizator prezentuje nam teraz ustawienie drużyny. Zawodnicy dzisiaj zagrają w ustawieniu czterech obrońców, czterech pomocników, dwóch napastników w odmianie z diamentem. Czy to dobry wybór?
Chyba tak, na pewno bardzo zrównoważony. Będą mogli...
Nieudany wślizg, powinna być za to kartka. Początek meczu sędzia daje wyraźny sygnał, że nie będzie tolerował tego typu zachowań.
Żółta kartka to może dość drastyczny środek, ale jeśli zobaczymy dzięki temu mecz bez brzydkich fauli, to popieram.
Miejmy nadzieję, że nie skończy się to czerwoną kartką. Na Państwa ekranach Mauro Icardi.
Owszem, to jest piłkarz, który naprawdę potrafi pracować głową na boisku, zarówno w przenośni, jak i dosłownie.
Ładny atak pozycyjny. Cierpliwie wyczekują na okazję do strzelenia bramki. Out dla River Plate. Akcja skrzydłem. Martinez. Fernandez. Martinez. Próbują uśpić rywala tą nieskończoną serią podań. Martinez. Vrsaljko. Icardi. Perisic. Czy będzie prowadzenie? Tak, jest gol, ależ tutaj się zrobiło ciekawie.
To mógł być kluczowy moment spotkania. Teraz rywale będą musieli się przegrupować, zagrać zupełnie inną piłkę.
Tego nie dało się nie trafić. Mocno i w dodatku z bliska.
Bardzo dobra akcja, szybkie, zaskakujące wejście w pole karne. Uderzenie nie do obrony.
No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę. I mamy otwarcie w tym meczu jeden do zera.
Goal! Number fifteen, Caio Mario.
Martinez. Nieustannie nękali przeciwnika, aż zmusili ich do wybicia. Będzie wrzut z autu. Martinez. Nainggolan. Brozović. Icardi. Znakomita sytuacja. Nainggolan! Piłka minimalnie nad poprzeczką, nie ma bramki.
Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja. Ojej, nie trafia! Jednak nie ma bramki.
Tu powinien być już remis, nie?
Dobrze, ucieka obrońcom. Dobra okazja. Ach, jak niewiele brakowało. Dobra decyzja.
Troszkę celniej i byłaby bramka wyrównująca, ale to był dobry sygnał. Warto tu jeszcze powalczyć o remis.
Martinez. Icardi. Ale wspaniała akcja, co z niej wyniknie? Nainggolan! Jest kolejna bramka i mają już dwubramkową przewagę.
Byle tylko za bardzo nie uwierzyli w siebie i swoje zwycięstwo, bo to może spowodować zbytnie rozluźnienie szyków.
No, z takiej odległości nie da się spudłować. To był gwarantowany gol.
Napastnik przyłapał bramkarza, kiedy ten przeniósł ciężar ciała na pięty i nie miał szansy zareagować.
Wynik dwa do zera, ale nic nie jest jeszcze rozstrzygnięte.
Inter Milan goal! Number fourteen, Radja Nainggolan.
Martinez. No, z tego miejsca można strzelać. Ze skrzydła uderza, ale świetnie zablokował. No, piłka oddana w zasadzie bez walki. Perez. Martinez. Nainggolan.
The fourth official has indicated there will be a minimum of three minutes.
Icardi. Długo rozgrywają piłkę, ale myślę, że mają sposób na to, by zakończyć tę akcję. Zagrał w pole karne, ma tam kto uderzyć na bramkę. Dobre, dalekie wybicie. Sędzia kończy. Ruszamy z drugą połową spotkania. River Plate przy piłce.
Perisic. Icardi. Ma do kogo podać. João Mario. No szkoda, nie udało się opanować piłki. Fernandez. Nie można mieć chyba żadnych zastrzeżeń do jego gry do przerwy.
To był na razie jego bardzo dobry występ, świetna bramka i między innymi dzięki jego wysiłkom prowadzą do przerwy.
Tracą piłkę. Fernandez. To może być bramka kontaktowa? Tak, pakuje piłkę do bramki. No, ten gol może odwrócić losy spotkania.
Wydawało się, że są na straconej pozycji, ale teraz naprawdę mają o co grać.
Okazuje się, że nie wszystko jeszcze w tym meczu rozstrzygnięte.
Wydawało się, że nie są w stanie nawiązać walki, a tu proszę.
Wynik dwa do jednego jeszcze o niczym nie przesądza. Fernandez. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Perez. Ależ okazja! Czy ją wykorzysta? Wybronił ten strzał, ale piłka nadal na boisku.
Uratował ich przed stratą gola. Dzięki tej paradzie nadal prowadzą, ale powinni wziąć się do pracy, bo kolejna taka sytuacja może skończyć się bramką.
Mogą teraz zaskoczyć obronę szybkim wyjściem. Świetnie przedarł się przez obronę. Perisic! Gol! Kolejny do kolekcji. Mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać!
Widzimy teraz powtórkę ostatniej bramki.
No, wykończenie było tu czystą formalnością. Przy strzale mógł nawet zamknąć oczy, a i tak by trafił.
Jest trzy do jednego, ale to nie jest jeszcze gwarancja wygranej.
Goal for Inter Milan.
No i kolejne jego dobre podanie.
Number forty-four, Ivan Perisic.
Fernandez. Blisko pole karne, może strzelać. Próbują ataku bokiem boiska. Piłka zagrana na bliższy słupek. Świetna obrona bramkarza.
Wyszedł w górę, wyciągnął ręce i ładnie wyłapał to dośrodkowanie. Będzie zmiana. Jest szansa na kontratak. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Przenieśli grę z własnego pola karnego. Inter rozpocznie od wrzutu z autu.
Double substitution for Inter. Coming off the pitch, number fourteen, Radja Nainggolan, and number seventy-seven, Marcelo Brozovic.
Diao Keita, Candreva. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował.
Coming onto the pitch, number eleven, Balde Diao Keita, and number eighty-seven, Antonio Candreva.
Pozostało już zaledwie piętnaście minut do końca drugiej połowy, plus to, co doda arbiter. Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie czekają, aż nadarzy się szansa do strzału. João Mario. No, kto przejmie tę piłkę? Znowu celne podanie tego zawodnika. Mają teraz trochę miejsca. Candreva. Perisic. Diao Keita. João Mario. Szansa! No, wsparli teraz bramkarza. Niestety nie zdołali podwyższyć wyniku. Muszą lepiej nastawić celowniki. Na boisku pojawi się dwóch nowych zawodników. Diao Keita. Martinez. Zagrał w pole karne, ma tam kto uderzyć na bramkę. Ależ pech!
Sędzia liniowy daje znak, że jednak był spalony.
Mija osiemdziesiąta szósta minuta, cztery do końca. No, zmylił teraz całkowicie obrońców. Zagrywa do tyłu. Tak jest, mamy bramkę dla Interu. No to pozamiatane, nie ma litości, nie ma zmiłuj. Po trupach do zwycięstwa.
Tak, to było dość jednostronne widowisko. Zwycięzcy ani na chwilę nie odpuścili swoim rywalom. Teraz stawiają kropkę nad i.
Mecz powoli dobiega końca, ale dla jednego z rywali sprawa nie wygląda zbyt różowo.
For today's man of the match, number forty-four, Ivan Perisic.
Perisic. Diao Keita.
The referee has indicated there will be a minimum three minutes added time.
Ależ podanie, jest okazja! Strzela! Tak jest, rzut karny. I sędzia pokazuje obrońcy czerwoną kartkę.
Tego należało się spodziewać. Ostatni obrońca musi grać ostrożniej.
I mamy bramkę!
Niewiele czasu do końcowego gwizdka sędziego. Nie widzę szans na zniwelowanie tej różnicy bramkowej. Wiadomo było przed... Sędzia gwizdże.